Cześć, witajcie bardzo serdecznie w dwunastym odcinku Minecraft Mody Techniczne. E, w poprzednim odcinku powiedziałem Wam, że będziemy przenosili wszystkie itemy e, z tamtej bazy e, tutaj. Niestety to się nie udało z jednego powodu. Głównie chodzi o slimy. Zobaczcie, że my jesteśmy tak praktycznie bez slime'ów, bez całkowicie slime'ów. Nie mamy, że nie mamy możliwości tworzyć nowych dysków. Jeżeli nie mamy możliwości tworzenia dysków, nie możemy niczego przenieść. No i tu właśnie powstał problem. Długo myślałem nad tym właśnie, co z tym tematem zrobić. No i doszedłem do wniosku, że trzeba stworzyć jakoś slime. Wiadomo, że szukanie e, slime'ów w świecie minecraftowym jest bardzo ciężkie i, i, i gdzieś tam trzeba znaleźć chunk, na którym się będą generowały te slimy, e, żebyśmy mogli zdobyć slimebole. Natomiast uważam, że można jakoś to poradzić sobie z tym problemem i ja już wymyśliłem. Możemy poprzez y, modyfikację Create, pneumat, y, pneumatic chyba craft, tutaj pressurize, Chamber możemy stworzyć w Create, ale też w Botanii. I stwierdziłem, czemu by nie w Botanii. Zacznijmy ten temat jak najbardziej. W związku z tym ja już stworzyłem sobie pierwszą książkę, książkę, która daje nam wszystkie informacje na temat całej tej modyfikacji. Także tu jest bardzo dużo informacji bardzo cennych, więc jeżeli ktoś nie zna modyfikacji, a chciałby poznać ją jeszcze bardziej, to wszystkie informacje właśnie są w tej książeczce, także zalecam. Ja już troszkę tam poczytałem, troszkę posprawdzałem. Wiadomo, że będziemy musieli na pewno iść na świat, pochodzić, popatrzeć, zobaczyć, co się dzieje. Także to jest nasze, nasze jedno z, jedno z zadań. Może stworzymy sobie jeszcze na szybko, stworzymy sobie na szybko jedną skrzyneczkę, albo źle. Może jeszcze lepiej. Skrzynka jak skrzynka, ona się przyda prędzej czy później. Pytanie tylko, czy tutaj mam jakiś, czy mam wełnę tutaj, bodajże chyba nie, ale możemy stworzyć flower pouch. Flower pouch jest to nic innego jak taki, taka skrzyneczka do różnych y, kwiatów, bo botania opiera się na kwiatach. A, i z tym będziemy się, e, tym będziemy się bawić. Potrzebujemy a, wool, jakkolwiek wool, plus e, jakiś tam mystical cyan. Mystical Cyan możemy stworzyć w taki sposób, że bierzemy Mystical i przerabiamy to na Mystical, e, czyli na przykład kwiat na jakiś tam petal. Nie wiem, co znaczy petal, jakiś kryształ może, ciężko powiedzieć, nie pamiętam. E, Do tego jeszcze potrzebujemy wełnę. Najlepsze jest to, że okazuje się, że nie mam w ogóle wełny, e, więc musielibyśmy stworzyć shears, poszukać jakiś, e, jakiś owiec, ostrzyc je i wtedy stworzyć właśnie tą rzecz jak flower pouch. To nie jest aż tak bardzo potrzebne, więc będziemy troszkę chodzili sobie po świecie. Tam poszukamy troszkę kwiatków. Wiem, że miałem kilka kwiatków, na przykład tutaj e, z kontrolem. O właśnie, przechodzi nam do naszych kwiatów wszystkich.
E, miałem też jakiś niebieski kwiat, jakiś żółty kwiat, jakiś różowy kwiat, także potem będziemy wszystko sprawdzali. Z tych tworzymy oczywiście te kryształy, ja tak to nazywał, nazywał sobie. Um, więc ja się przygotuję do wyprawy i biegniemy. Biorę jeszcze ze sobą łóżko i myślę, że możemy śmigać na wyprawę. Ok, mamy jakieś pierwsze kwiaty. Nie wiem, do czego to służy, nie wiem, do czego to jest, ale zbieramy wszystkie, jakie się tylko da. O, tu jakieś jagódki. Weźmiemy to też. Tu kolejny, jakiś brązowy. Co się tylko da, to będziemy zbierali oczywiście. To jest taka pierwsza nasza wyprawa poza mury naszej chaty. Nie, nie będzie pewnie łatwo, ponieważ nie mam też zbyt dobrej zbroi, nie mam też zbyt dobrego, dobrego miecza, ale to będziemy tworzyli w najbliższym czasie. Na razie naszym celem jest wszystko zrobić, aby dojść do slime'ów. To jest nasz priorytet. O, tam jakie ładne kwiatki. Wiem, że te wyższe kwiaty można zbierać za pomocą właśnie shears. Zielone całkiem też fajne. Owca ogolona pierwsza. Tu jeszcze mamy trzy owieczki, też je weźmiemy. I tam widzę jakąś strukturę. Ja tu do niej podejdę na pewno i zobaczymy, co tam ciekawego jest. Swoją drogą przydałoby się, żeby te wszystkie owce gdzieś były bliżej naszej chaty. E, tak samo wszystkie takie zwierzęta podstawowe typu świnie, krowy i tak dalej, i tak dalej. E, no ale, ale to wszystko z czasem. Wszystko z czasem, nie da się od razu. Tu pewnie są pszczoły, bo widzę, że jest mnóstwo kwiatków, ale też fajnie. Uuuu, golden shovel, pickaxe, złote buty, flint, flint. O, flint akurat jest niepotrzebny. Pamiętam, że w tamtą stronę, jak szliśmy ostatnio, a tam gdzieś był smok. Do smoka nie będziemy szli, bo to może źle się skończyć. O, właśnie gdzieś tutaj chyba jest leże smoka, mi się wydaje. W tym miejscu, nawet na pewno. Także będziemy szli bardziej w tą stronę, zobaczymy, co tutaj jest. Całkiem ciekawe drzewo, ciekawe, co to jest za, z jakiej modyfikacji. Ars Novea, no to na razie nie będziemy tego zbierali, bo aż tak bardzo to nie jest mi potrzebne. Szukamy cały czas do botanii. Ars Novea będziemy zajmowali się w późniejszym czasie. Powoli robi się noc, trzeba będzie się gdzieś przespać prawdopodobnie. Tutaj mamy jakąś strukturę, wydaje mi się, ale nie będziemy do niej wchodzili. Wydaje mi się, że to na razie nie jest aż taki dobry pomysł. Zobaczymy, co jest do góry. Nic ciekawego nie ma, a pewnie to się wchodzi w podziemia i tam się pewnie cały czas walczy. Ale tą jakby strukturę sobie zapiszemy na przyszłość, żebyśmy wiedzieli, że w tym miejscu możemy się troszkę pobić. Tu mamy swego rodzaju krater. Wiem, że jak się coś chyba można wkopać się tam. A, i to jest bodajże z modyfikacji Applied Energistics, jakaś chyba skrzynka, ale nie do końca pamiętam. Nie wiem, czy jestem w stanie to wykopać. A zaraz zobaczymy. Chociaż tak, to jest z modyfikacji Applied Energistics, ale nie będziemy jednak kopali, ponieważ i tak, i tak ja nie mam w ogóle miejsca w ekwipunku. A podejrzewam, że coś ciekawego tam by się znalazło. O, nawet tego chyba nie mogę wykopo- wykopać. Ale przynajmniej tu się prześpimy. Takie dobre miejsce do tego, żeby się przespać. Dobra, myślę, że mamy trochę tych kwiatków. Trochę ich nazbierałem. E, nie, nie jest może jakoś super dużo, ale na, począt- na początek myślę, że powinno wystarczyć. Także ja będę kierował się w stronę domu. Po drodze pewnie co nieco jeszcze znajdę. O właśnie, tak jak mówiłem, co nieco pewnie jeszcze znajdę. Tu mamy, ale chyba nie mam miejsca w ekwipunku. Znowu coś muszę wyrzucić.
I tak cały czas, i tak cały czas. To to wyrzuciłem, to jest na razie niepotrzebne mi. Mam, mam lepszą, mam dzięki temu lepszy, yy, lepszą siekierę. Po czterdziestominutowej wędrówce wzdłuż i wszerz naszej planety, a Ziemi, troszkę tam pochodziliśmy, nic wielkiego się nie wydarzyło. Może i dobrze, może też nie jest to moment, kiedy powinno coś się wydarzyć. E, ja bym musiał najpierw odłożyć wszystkie kwiaty. Mieliśmy tam inne rzeczy, które po drodze wyrzuciliśmy, no ale e, niestety nie możemy mieć wszystkiego. Myślę, że na razie miejsce, przynajmniej tymczasowe, e, na botanię to będzie to, dlatego wziąłem skrzyneczkę i weźmiemy i odłożymy to wszystkie, wszystkie kwiaty w to miejsce. Bierzemy naszą książkę i zobaczymy, co ciekawego trzeba zrobić na samym początku. Jako pierwsze musielibyśmy stworzyć petal apothecary, a, który tworzymy w taki sposób, czyli cobblestone plus, no wiadomo, bardzo prosta receptura. A, jeszcze potrzebujemy jakiś mystical e, petal, jakikolwiek chyba kolor z tego co zauważyłem. Potrzebujemy, chyba to było tak, tak i tak. Świetnie. E, będziemy potrzebować jeszcze źródełko wody, więc gdzieś z boku sobie to źródełko wody położymy. Drugą rzeczą, którą potrzebujemy, to jest oczywiście stworzenie Pure Daisy, tak żebyśmy mogli stworzyć pewnego rodzaju blok. Z tego bloku stworzymy mana pool i będziemy mogli dalej się bawić. Ale co jest najfajniejsze, nie wiem czy zauważyliście, nie znaleźliśmy ani jednej sztuki białego kwiata, co jest dla nas bardzo problematyczne. Spróbujemy to w inny sposób rozwiązać. Prześpijmy się. I za pomocą mączki kostnej oraz barwnika, mam nadzieję, że ten kolor mi wystarczy, tak, tworzymy tak zwany Floral Fertilizer. Eee, cóż to jest? Już Wam pokazuję. Stworzyliśmy sześć sztuk Floral Fertilizer i kiedy klikniemy to tutaj na ziemi, gdzie mamy trawę, tworzą nam się różnego rodzaju kwiaty. Ale na razie nie tworzą się tak, jakbyśmy chcieli. Potrzebujemy białego kwiata. O! Pierwszy biały kwiat. Ładnie. O, jeszcze ząbek się pojawił. Jeszcze mi podpalił. Spróbujmy jeszcze jeden biały kwiat. Może się uda. Niebieskie. No... Jeszcze nam brakuje. Nie chciałem też wykorzystać całej swojej mączki kostnej, w związku z tym stwierdziłem, że po prostu się przejdę poszukać. Nie było to zbyt trudne. Mamy już pierwsze sztuki białego kwiata. Mamy kilkanaście białych kwiatów, możemy je przełożyć na Mystical White Petal i będziemy potrzebowali, żeby stworzyć, tak jak mówiłem wcześniej, nie Floral Fertilizer, tylko Pure Daisy. Pure Daisy tworzymy właśnie w taki sposób, że mamy tutaj Mystical i oczywiście jeszcze a, potrzebujemy wody. Wody potrzebujemy tutaj. Wkładamy teraz Mystical White Petal Cztery sztuki. I teraz za pomocą, a widzicie, za pomocą, e, gdzieś to mieliśmy, gdzieś to mieliśmy, gdzie to mamy, o właśnie, e, wheat seedów, jakby akceptujecie tą transakcję, może tak. Ok, dostaliśmy pierwsze e, Pure Daisy. Świetnie. Teraz możemy zrobić coś takiego, bo będziemy potrzebowali oczywiście kilka rzeczy. Tutaj byśmy musieli stworzyć mm, oczywiście grass, czy tam dirt. Mam nadzieję, że dirt też będzie pasował. Jeśli nie, to stworzymy to na dworze. Zauważcie, że w momencie, kiedy postawiliśmy, czy stworzyliśmy Pure Daisy, e, mamy odblokowane kilka nowych rzeczy w naszej książeczce, między innymi Mana Manipulation, gdzie chcemy stworzyć właśnie Mana Pool. Ja muszę poszukać, w jaki sposób stworzyć Living Rock, ale wydaje mi się, że to tworzymy poprzez położenie This flower will purify and wood and stone blocks, bla, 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 czyli włożymy stone'a i włożymy również yy, drewno, ale wydaje mi się, że potrzebujemy stone'a, żeby właśnie otrzymać to, te, te living rocki. Wystarczy, że obok Pure Daisy e, położymy cztery sztuki stone'a i na przykład cztery sztuki oak logów. I zobaczcie, że są takie jakby e, fajne animacje, czy coś się dzieje, coś, coś tutaj się zmienia. E, no i teraz oczywiście potrzebujemy czas, żeby to wszystko e, przemienić. Także poczekajmy chwilę, zobaczymy, co się wydarzy. W całej botanii chodzi też o to, żebyśmy my tworzyli pewnego rodzaju manę i ta mana, za pomocą many tworzyli różnego rodzaju itemy, tak? E, czy to będą e, przedmioty, które będziemy wykorzystywali do różnych e, receptur, czy to również jakieś miecze. O właśnie, zobaczcie, co się dzieje, przemienia się właśnie to, co potrzebujemy. Potrzebujemy pięć takich sztuk, w związku z tym więcej potrzebujemy pewno stone'a. E, czyli wracając, potrzebujemy many. Manę do tego, żeby em, robić różnego rodzaju przedmioty. Ale e, wiadomo, że do tego potrzebujemy kilka rzeczy. W związku z tym e, mamy na przykład, tak jak wcześniej powiedziałem, mana pool. Mana pool, czy to jest taki przedmiot, który będziemy trzymali manę e, i będziemy potrzebować mana spread, który będziemy jakby przekazywać tą manę w inne miejsca. E, ok, ale w jaki sposób tą manę musimy wytworzyć? No i właśnie do tego są kwiaty. E, otworzyła nam się nowa jakby zakładka Generating Flora. E, mamy dwa kwiaty, e, Endoflame i Hydro Angels, czyli Hydro Angels bodajże chyba yy, jakby hydro, czyli od wody. Wydaje mi się, że kiedy mamy koło siebie wodę, taki jakby No, wodę plus kwiat właśnie Hydro Enges, to on jakby z tej wody będzie wyciągał tą manę. I drugi bardzo ciekawy to jest Endoflame, czyli jakby będzie pożerał pewnego rodzaju itemy. Może to być na przykład coal, może to być, czy jakiś taki, o właśnie, block of coal jest napisane. Mamy też bodajże jakieś na przykład drewno, wydaje mi się, które też powinniśmy móc użyć. E, będziemy korzystali z tego na pewno. Na początek myślę, że stworzymy sobie Endoflame, żeby to wszystko szybciej zadziałało. Także dajcie mi chwilę, ja jeszcze muszę stworzyć kilka sztuk Living Rock. W międzyczasie, kiedy to wszystko się przetwarza, e, będziemy potrzebowali stworzyć, tak jak powiedziałem, Endoflame. Od razu zobaczymy recepturę. Czy potrzebujemy tak, czerwony, biały, brązowy i brązowy. Czerwony, biały, brązowy, brązowy. Czyli tak, czerwony, yy, mamy tutaj biały i potrzebujemy jeszcze dwa brązowe. Ok. Pewnie będziemy potrzebowali tego więcej, teraz zrobimy tak. Trzy białe, trzy czerwone i sześć brązowych. Świetnie. Przerzućmy to wszystko na nasze kryształy. Ok. I teraz, kiedy wrzucimy na przykład tak, yy, woda, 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 woda. Woda, woda. Raz, dwa, trzy, cztery. A, nie białe, tylko light gray. Pomyłka. Teraz pytanie, jak to stąd zabrać? Shift, prawy przycisk myszy, zabieramy itemy stamtąd. E, I potrzebujemy light gray. Wiem, że gdzieś miałem light gray, także nie będzie problemu. Teraz nie ma problemu. Działa. Mamy pierwszy. Potrzebujemy drugi, ale kiedy nacisniemy na przykład wolną ręką na to, z automatu przywołuje nam się poprzednia receptura i wystarczy, że włożymy tylko i wyłącznie to, na, czyli naszą, naszą sadzonkę. Jeszcze raz spróbujemy. Pusta ręka, prawy przycisk myszy, wkładamy sadzonkę, z automatu dostajemy trzecią sztukę e, e, Endo Flame. Spróbujmy jeszcze raz. Świetnie. Cztery sztuki na ten moment powinny wystarczyć. Ja myślę, że możemy stworzyć te cztery sztuki, może nawet w tym miejscu. Czy będzie tak? Raz. A, potrzebujemy oczywiście grass. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz musimy to zabrać. Stworzymy mana pool. I stworzymy jeszcze mana spreader. Mana pool w bardzo prosty sposób. Raz, dwa, plus trzy. O, coś nie wyszło. Sprawdźmy jeszcze raz recepturę. Troszkę się pomyliłem. Jest to po prostu pięć sztuk w taki sposób. Mana pool, który możemy ułożyć na przykład sobie w tym miejscu. Jeszcze potrzebujemy mana spreader, który tworzymy też w prosty sposób. Już patrzymy. Living wood plus jakikolwiek metal plus gold ingot. Bardzo prosta sprawa. Czyli living wood. Potrzebujemy jeszcze powiedzmy na przykład kolor czerwony i potrzebujemy jeszcze golda. Mana spreader. E, będziemy potrzebowali na pewno jeszcze naszą różdżkę.
żeby przekazać, w którym kierunku ma iść e, nasza mana. Zobaczcie, że znowu otworzyły się kolejne możliwości. Spokojnie, spokojnie do wszystkiego dojdziemy oczywiście. Mamy teraz tak, mamy drewno, potrzebujemy tą różdżkę, tak jak powiedziałem. Potrzebujemy takich różdżek ze trzy. E, znaczy jedną różdżkę, ale pierwszy Living Wood Twig jako dwie sztuki. No i weźmiemy jeszcze sobie może, o właśnie, Wand of the Forest. E, coś chyba mi nie wyszło. Czekajcie. Dobrze. A zobaczymy, czy to będzie działało. Powinno z automatu się połączyć jedno z drugim. Nie, trzeba połączyć samemu. Czyli Shift, prawy przycisk myszy, Shift, prawy przycisk myszy, zaznaczamy jedno i drugie. Z automatu jest to połączone z Mana Spread, nawet macie taki znaczek tutaj z boku, e, koło Endoflame, koło tego paska, e, że jest na zielono, na zielono, znaczy, że jest to połączone. I teraz, kiedy włożymy sobie na przykład coal, to on to będzie pożerać. Przynajmniej powinien, zaraz zobaczymy. Wyłączymy sobie jeszcze fluxomagnet. O właśnie, mieliśmy ten efekt. I teraz zobaczcie, że kiedy on zabrał ten węgiel, czyli były cztery sztuki, czy nawet pięć, i teraz każdy z tych y, przerzuca manę do naszego mana pool, czyli Endoflame pożera węgiel, mana przechodzi do mana spreadera e, i mana spreader przerzuca manę do mana pool. Proste? Proste. Teraz będziemy mogli bawić się dalej, ale wydaje mi się, że to jest wszystko w tym odcinku. Mieliśmy takie pierwsze kroki, pierwsze podstawy, jeżeli chodzi o e, samą botanię. E, mam nadzieję, że Wam się podobało. E, tego jest dużo, dużo więcej. Zobaczcie, że mamy tutaj całą książkę różnych receptur. To dopiero, to jest dopiero pierwsza książka z dwóch bodajże, albo z trzech, nie pamiętam dokładnie, ale będziemy dużo się bawili na pewno botanią. Jest to całkiem ciekawy mod, całkiem, całkiem fajny, także, także pewnie będę się trochę tym bawił. Eee, no i tyle tak naprawdę. Jeżeli Wam się podobało, to łapeczka w górę, subskrypcja i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nie ominęli żadnego odcinka. Eee, ja się z Wami żegnam. To był odcinek numer dwunasty. Widzimy się w odcinku numer trzynaście, tak więc trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!